Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na leniwe, to takie kluchy z serem. Z tego ciasta możecie zrobić także knedle albo pyzy. U mnie taka porcja na trzy osoby lub dwie, to zależy ile zjemy oczywiście takich klusek. Ser trzeba troszkę rozgnieść, najlepiej to zrobić takim tłuczkiem jak ja tutaj do ziemniaków lub po prostu zmielić w maszynie. Blenderem tego nie można zrobić, bo ciasto będzie bardzo takie rozwodnione. A chodzi o to, żeby nie dodawać za dużo mąki, bo wtedy te kluski są strasznie twarde. Ciasto możecie od razu posolić. Ja bardzo często solę wodę, w której gotuję kluski. Tym razem tutaj dałam szczyptę soli do żółtka. To żółtko trochę roztrzepę na taką piankę. Zaraz dodam żółtko do sera, dodam także mąkę, wymieszam tak mniej więcej i bardzo krótko zarobię, z tym, że nie ugniatam tak jak ciasta drożdżowego. Chodzi o to, żeby jak najdelikatniej, najszybciej to ciasto się połączyło w całość i już robimy te kluchy. Im bardziej dłużej będziecie wyrabiać, ciasto będzie mokre i trzeba będzie dosypywać mąki i ciasto później po ugotowaniu może być właśnie twardsze. Tak jak widzicie na filmie, mieszam składniki mniej więcej i zaraz to wszystko łączę w całość. Podsypujemy sobie stolnicę, miejsce, gdzie będziemy wyrabiać nasze kluski. Ja tutaj robię takie wałeczki, kroję trochę takie większe kopytka. Na tym etapie powinniśmy już mieć wodę, która pomału tam zaczyna pyrkać, gotować się, bo chodzi o to, żeby to ciasto jak najkrócej leżało na stolnicy, bo ciasto w środku ma bardzo dużo wilgoci, więc bardzo łatwo klei się do takiej deski czy do stolnicy. To nie muszą być też typowe leniwe, teraz jest sezon na truskawki, możemy zrobić sobie właśnie knedle. Smakują wybornie, polecam. Kiedy już woda się gotuje, wrzucam na wrzątek, delikatnie po krótkim czasie mieszam i zaraz jak wypłyną, wyjmuję z wody. Nie gotuję zbyt długo, to jest kwestia pół minuty. Chodzi o to, żeby ich nie rozgotować. Do takiej wody do gotowania warto dodać z łyżkę oleju, żeby te kluski do siebie się nie lepiły.
Ciasto serowe jest bardzo delikatne, dlatego nie możemy przegapić momentu, bo naprawdę mogą się nam rozgotować. Ja do takich klusek lubię taką polewkę z cynamonu, masła, trochę bułki tartej, trochę cukru lub miodu. Całość bardzo krótko podgrzewam, żeby nie paliło się masło. Można to zrobić na maśle klarowanym. Takie kluski czy knedle możemy podać na wiele sposobów. Mogą to być sosy owocowe, mogą to być sosy ze śmietanki, z jogurtu. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę, życzę wszystkim smacznego. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.